Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku P and P, czyli pytania i podpowiedzi. Maria zadaje takie pytanie, które widać ewidentnie, że dla niej jest ważne, dlatego postanowiłem na nie odpowiedzieć. Co to jest bojaźń Boża? Dlaczego mamy się bać Boga? Ja od dziecka Boga się bałam. Dalej ten lęk we mnie tkwi. Ale niedawno czytałam, że bojaźń Boża nie ma nic wspólnego ze strachem. Jak to jest? I oczywiście warto sięgnąć do katechizmu Kościoła katolickiego i zobaczyć, co to jest bojaźń Boża. I nie wiem, choćby wysłuchać Zuzi, która o tym darze mówi w takiej serii o Duchu Świętym i o jego darach, które, które można znaleźć na dominikanie kropka p l. Ale mimo tego chcę powiedzieć też i odpowiedzieć Marii na tę kwestię. Rzeczywiście to wynika z naszego języka polskiego, że bojaźń Boża nam się kojarzy z lękiem albo kojarzy nam się ze strachem. I bardzo trudno nam połączyć bojaźń z czymś dobrym, z czymś pięknym, też z czymś szlachetnym. A to takie jest. Tu bardzo potrzebujemy metanoi, czyli zmiany w myśleniu. Jakby to wyjaśnić? Myślę, że to potrzebujemy wiele razy sobie tłumaczyć, dlatego ja też się zdecydowałem nagrać ten odcinek, bo ja sam chyba tego potrzebuję. Że to jest bardziej taki wyraz miłości, który, no bo Duch Święty jest miłością, który jest obawą, żeby kogoś, kogo bardzo kocham, nie zranić, żeby nie nadwyrężyć tej y, pięknej miłości, która jest między nami. Ja się boję o to, żeby tego nie zrobić, żeby to się nie stało, żebym ja tej miłości nie zranił, żebym ja tej miłości nie odrzucił, w żaden sposób też jej nie umniejszył.
To też jest jakaś taka świadomość skarbu, że ta miłość, którą mam od Pana Boga, to jest skarb. Jednocześnie w tym jest coś takiego delikatnego. Wiem, że miłość jest taka ulotna. To, z czym my mamy problem, tak jak Maria pisze, że widzimy Boga w fałszywy sposób, na przykład tylko jako wielkiego, tylko jako potężnego, tylko jako mocnego, a nie widzimy Go jako delikatnego, jako subtelnego, który jest jak płochliwy ptak, albo, no tak jak Zuzia powiedziała w tym odcinku swoim, o jak dziecko, takie właśnie dopiero co narodzone, prawda? To my mężczyźni mamy tak, że tak aż się boimy wziąć takie niemowlę na ręce, żeby go jakoś tak nie skrzywdzić, nie? Że jak mama daje tacie to dzieciątko tak potrzymać, to tata cały drży. I to jest właśnie coś takiego, nie? I nie chodzi o takie tanie, emocjonalne przejęcie, ale o takie doświadczenie właśnie Ducha Świętego i Jego darów jako coś y, subtelnego, delikatnego, ulotnego. Że oprócz całej tej mocy i potęgi, którą Bóg ma, no właśnie też jest to. Niektórzy mówią o świętości. Świętość, która jest całkiem inna od wszystkiego, co my znamy. Że Bóg jest święty, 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 po trzykroć święty, to można by też powiedzieć, że Bóg jest po trzykroć delikatny, po trzykroć subtelny, po trzykroć ulotny. To nie znaczy niestały, prawda? Tylko właśnie w tej całej swojej potędze, wszechmocy on jest tak delikatny. Właśnie na tym polega ta inność, ta świętość, że to jest tak w naszych ludzkich kategoriach, w tym jak my po ludzku poznajemy, takie nie do pojęcia wręcz, nie? Że, że bardzo często popadamy w taką czy inną skrajność. Właśnie mówimy, że jest albo nieobecny całkiem, albo właśnie taki potężny, że już nieosiągalny. I dlatego na przykład się boimy, że nas potępi, bo, albo że nas skrzywdzi, albo nie wiem, że, że tą potęgą jakoś nas przygniecie. Nic podobnego. Właśnie temu służy ten dar. Dlatego my tak bardzo potrzebujemy daru bojaźni Bożej, żeby zbliżyć się do tej subtelności, bo też ten dar bojaźni jest o bliskości.
To, co mamy w psalmie choćby sto jedenastym, właśnie, że bojaźń jest początkiem mądrości, a mądrość się zaczyna od poznania Boga takim, jakim On jest. Też od zachwytu Jego pięknem, Jego dobrem, Jego właśnie świętością, tym wszystkim, co jest ulepione z miłości w Bogu. My tak tego, myślę, bardzo potrzebujemy. Mnie się od razu, jak sami widzicie, uruchamia taka emocjonalność teraz, bo mi się wydaje to takie piękne, takie zachwycające, że tak nie umiem mówić o tym nawet spokojnie, ale nie chodzi o te emocje, które akurat mnie towarzyszą, bo można to przeżywać też całkiem inaczej. Nie? Ale no właśnie, żeby ta miłość do mnie dotarła, żebym ja pozwolił się jej zbliżyć, żebym ją uszanował, no żebym dopuścił to piękno, tę subtelność do mojego życia. No i właśnie ta bojaźń Boża, ten dar bojaźni Bożej jest konieczny, żeby Panu Bogu na to pozwolić, by się do mnie jako właśnie miłość zbliżył. Ja nic tu nie mogę zrobić. Mogę tylko się otworzyć, mogę na to być uważnym, mogę temu jakoś się powierzyć, bo to jest jakoś też wzajemne. Tak jak ja chcę tak przyjąć Pana Boga właśnie jako to dzieciątko w pieluszkach, tak jak go widzieli pasterze, że również ja, jako ktoś taki delikatny wobec tej Bożej Wszechmocy, też potrzebuję być tak przyjęty. Że jeżeli mówimy o bojaźni Bożej i myślimy o nas, to też warto odwrócić to i pomyśleć, że w Panu Bogu jest taka bojaźń, która mnie przyjmuje w taki delikatny sposób, pełen miłości, pełen też mądrości i świadomości tego, kim ja jestem. Jak ja bardzo potrzebuję Jego obecności, jak ja bardzo potrzebuję Jego miłości, Jego czułości, Jego troski. Że ja ze swojej strony tylko niezdarnie staram się odwzajemniać to, co widzę, że jest w Panu Bogu. Temu tak naprawdę to służy.
Myślę, że warto poprosić o to i chyba nigdy dość proszenia o to, by Pan Bóg nam udzielił daru bojaźni Bożej. I rzeczywiście jakimś nieporozumieniem, i to y, dużym, grubym, czy jakby to nazwać, nieporozumieniem, jest y, myśleć o tym niezwykłym darze jako o czymś, co jest związane ze strachem, czy z lękiem, y, no właśnie, że nam się to kojarzy z jakąś krzywdą, y, jakąś potęgą, która może nas przygnieść. Naprawdę nie ma to z bojaźnią Bożą nic wspólnego. Prośmy o Ducha Świętego, prośmy o dar bojaźni Bożej, a ja szczególnie proszę o ten dar dla Marii. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem. Hej!